Ostatnio podczas Black Week zrobiliśmy naprawdę potężne zakupy. Dzisiaj wreszcie rozpoczniemy event U F O M G, tak się chyba wymawia e, właśnie tę nazwę. Więc tak, zaczynamy od wyboru e, skina odpowiedniego na ten event, a wy w międzyczasie oczywiście zostawcie koniecznie e, łapę w górę i napiszcie w komentarzu, jak idzie wam tutaj właśnie przechodzenie tego eventu. Tak typowo skina U F O nie mam na tym koncie, ale mamy tę uroczą pszczółkę Stumblebug, więc zagramy sobie nią i e, weźmy tutaj udział. Aha, to jest za tikety, a ja ticket mam swoją drogą, więc e, dobra, zobaczymy, jak nam pójdzie. Jestem sam mega ciekawy. Nagrodą jest dziesięć albo dwadzieścia pięć gemów i mamy trzy razy tę samą mapę, więc ciekawy jestem. Widzę, że to jest jakaś mapa typu przetrwaj, a nie przejdź parkour, więc y, właśnie no, tego typu mapy lubię. No, no zobaczymy. Nie grałem jej, też nie patrzyłem na YouTube, jak to wygląda, więc może być naprawdę ciekawie. U F O M G. No dobra. <clears throat> Sprawdźmy. Sprawdźmy, czy, czy uda nam się przetrwać. Dobra, nie możemy dać się zapewne porwać przez U F O, tak mi się wydaje. Dobra, idźmy za nimi. Ja myślę, że oni wiedzą, co robią. Wow, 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 wow. Dobra, ej, to się zawala. Ech, a ta platforma odchodzi z kolei. E, dobra, dość sporo osób odpadło. <laughs> Nie mam pojęcia, co tutaj robić. Ha. No i, i to tyle? I, i to tyle? <laughs> Koniec eventu? Um, dostaliśmy coś w teorii, ale w praktyce no słabo to wyglądało. Ej, ta mapa była taka mało intuicyjna. Czy ja mam jeszcze jakiś ticket? A teraz za gemy. Aha, dobra. No okej, przy okazji, e, słuchajcie, e, czy ten event się skończył? Jeszcze nie, jeszcze tu trwa event ze SpongeBobem, chociaż pewnie jak oglądacie, to już się skończył. Weźmy udział w tym evencie, legendarny Block Dash. E, jeżeli zakończymy mi na miejscu od dwóch do ośmiu, to zwróci nam się to, więc e, czemu by nie? Więc kolejne eventy będą testowane w tym momencie. Mam nadzieję, że pójdzie nam teraz o wiele lepiej niż poprzednio, bo <laughs> no, poprzednio nawet się nie rozgrzałem. A Block Dash bardzo lubię, więc yy, powiedzmy sobie szczerze, jeżeli lubię tę mapę, to mogę nawet na niej przegrać. To też będzie spoko wynik wtedy. A tymczasem yy, trwa losowanko tejże nowej mapy. Mianowicie Block Dash Legendary. Też nie grałem w tę wersję przynajmniej mapy, grałem w zwykłego Block Dasha. Takiego no nie grałem, więc jestem sam ciekawy, jak nam tutaj pójdzie. Oby przetrwać do drugiej rundy i żeby nam się chociaż zwróciło to, to będzie naprawdę spoko, bo jeżeli nie, no to trochę lipa. Generalnie rzecz biorąc. O nie, no ja...
Fajnie, fajnie. Dlatego nigdy nie nienawidzę emotek w Stumble Guysie, naprawdę, bo to nie wróży nic dobrego. No i tym samym zakończyłem po trzech minutach udział swój, ale chociaż pudełko z nagrodami dostaliśmy, wow. Pewnie gemów z tego nie będzie, tylko o, piętnaście żetonów, spoko. Jakiś duplikat dostaliśmy, Stumble Jack. No dobra. Co tutaj dużo można powiedzieć. Przejdźmy sobie. Ostatni Stumbler wygrywa. Uuu, w to nie grałem jeszcze. Zwycięzca zgarnia wszystko. Pokaż swoje umiejętności i przetrwaj, gdy wszyscy inni odpadną w tej serii map eliminacyjnych. No dobra, sprawdźmy, co to jest, czym to się je i tak dalej. Um, jestem ciekawy. Może tutaj nam pójdzie lepiej, bo jak na razie no to tragedia jednym słowem. Idzie tragicznie, więc mam nadzieję, że teraz pójdzie znacznie, ale to znacznie lepiej. E, no i że docelowo wygramy to. Fajnie byłoby też zebrać kilka burgerków, bo mam przeczucie, że ten event SpongeBobowy no już dobiega końca niestety. I szczerze mówiąc, pomimo tego, że wydałem kasę na ostatnie openingi, to niewiele jakby z tego mam. O, Block Dash Endless, okej. A może to będzie jedna mapa tylko? Tak, to jest tylko jedna mapa, okej. Czyli nie możemy po prostu spaść. Czyli oczywiście ostatni gracz wygrywa, okej. Tu mamy wave'y. Wave pierwszy, już ktoś odpadł? Okej, to jest pełno tych emotek. Ja no niestety nie mam żadnej emotki, co robi cokolwiek. A przydałaby mi się szczególnie do wkurzania innych, bo ja sam się wkurzam, jak mi ktoś szczególnie emotkę rękawicy tutaj przystawi. I wtedy no lecę na tutaj większą odległość niż Adam Małysz, więc fajnie by było mieć taką emotkę. Dobra, teraz hop, hop. Chyba że to mój Stumble Bee mi tak przynosi, czy Stumble Bucky, to Stumble Bucky, jeżeli, jeżeli chodzi o skina. Może on mi przynosi pecha. No nic, na razie jest szósta fala, cztery osoby odpadły, więc nie jesteśmy najgorsi chociaż, to tyle pocieszającego. Okej, mamy to. O, ktoś się skopcił o laserki, ale trudno się tutaj nie skopcić, wystarczy, że jakiś dzban tutaj przy was odpali jakąś emotkę, która was wyrzuci w powietrze. Hop, hop. Dobra, raczej jeszcze kolejnej platformy nie ma, bo się bałem, że będzie. Dobra, ustawmy się jakoś. O nie! Dobra, przetrwamy. Choć trochę w bólach. Hop. Nie, nie, nie. No i chyba raczej podzielimy los, albo, albo i nie. A, już myśleliście, że odpadnę, co? Nie ma nic z tych rzeczy. O, jest tu jakiś gałgan z tą rękawicą, naprawdę. Dobra. O, udało się przycisnąć, jest git, jest git. Czy ktoś odpadł? Nie, nikt chyba w tej fali nie odpadł. Dobra. Tak. Tak.
O nie, kolce. Jeju, ta fala... No, już się nie udało. Odpadliśmy jako dwudziesta piąta osoba, więc w sumie nie jest źle. Szczerze mówiąc. Czy my coś dostaliśmy? Dostaliśmy expo, ale yy, kraboburgerów nie dostaliśmy. Szkoda w sumie. Dobra, misję. Odbieramy. Och, do burgerków trochę nam brakuje, szkoda, ale możemy chyba odebrać... Tak, tutaj mamy burgerki. Raz dziesięć. I mamy ich aktualnie czterdzieści. W dzień jak to nagrywam jest koło robota SpongeBoba jeszcze przez pięć dni, ale jeśli mam być szczery, to wolałbym nazbierać na tę emotkę, gdzie ona tutaj jest. Tylko nie wiem, kiedy ona się kończy, w sensie kiedy kończy się ta oferta w sklepie. Jej, to jest naprawdę pełno. O, za pięć dni. Ej, to jest w sumie szansa, że jeszcze się uda. No i dobra, zagramy sobie jeszcze raz tę samą mapę chyba. Tak, czemu by nie. Zagrajmy sobie jeszcze raz, zobaczymy jak nam tym razem pójdzie. Oby lepiej. Chociaż w sumie nie poszło źle. dwudzieste piąte miejsce to jest dobry wynik całkiem. Więc yy, nie pozostaje nic innego, jak przynajmniej wyrównać ten wynik. A jak będzie jeszcze lepiej, to już w ogóle będzie gitara. No i czekamy, aż się mapa załaduje. Plus jest taki, że to jest jedna mapa, więc szybko idzie. Minus jest taki, że coraz więcej osób już umie grać w Stumble Guys i no nie jest tak łatwo jak wcześniej. Takie mam wrażenie przynajmniej. Okej, dobra. Ustawmy się jakoś tutaj. Wave pierwszy ukończony. Teraz wave drugi. Dobra, udało się. Wave trzeci leci. Hop. Nie dajmy się tutaj, o, właśnie strącić. Emotka królika musi wlecieć taktyczna. Mówię, żałuję, że nie mam właśnie emotki na przykład rękawicy czy coś, byłaby na pewno bardzo przydatna. Cztery osoby odpadły, czyli ponownie powtórzę to co ostatnio, chociaż nie jesteśmy najgorsi, więc całkiem spoko. Dobra. Jest gituwa jak na razie. pięć na trzydzieści jeden. Ustawmy się jakoś. No nie. Nie, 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 nie. Dobra, jestem, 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 jestem. Jestem jeszcze cały czas w grze. Dobra, pomiędzy te trzy też git. Wave dziewiąty. Hop. Dobra, jest git. Po raz kolejny to powtórzę, jest git. Okej. Na razie odpadło trzynaście osób na trzydzieści jeden, więc nawet jeszcze nie połowa. Dobra, udało się, chociaż przez chwilę myślałem, że już tutaj nie trafię pomiędzy te dwie e, platformy. O, ta emotka idealnie określa i opisuje moje dzisiejsze, wcześniejsze gry. Oj, oj, oj. Tak, no nie.
Dobra, jeszcze się uda może. Albo się nie uda. Ej! W sumie... W sumie jakbym szybciej w to trafił, spadłem znowu jako dwudziesty piąty. No dobra. Tyle dobrego. Mamy tutaj kolejnego expa. I co? I zbieramy rzeczy. W ogóle czy ja tutaj mogę z tego coś zebrać jeszcze? Chyba nie, tak mi się wydaje. Um, z tego też nie. Czyli tak w zasadzie, a Stumble Pass też tutaj nic nie mamy. Okej. No to to chyba na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze granie eventów.